Witajcie drodzy widzowie na kanale Strefa Wojska. Jak w każdy niedzielny poranek zapraszam Was na kolejny odcinek wojskowych newsów. Dzisiaj pogadamy m.in. o otwarciu Akademii Himars. Jej budowa rozpoczęła się jeszcze za poprzedniej władzy, ale teraz nastąpił oficjalny początek jej funkcjonowania. Będzie też o ukraińskim Abramsie, który trafił do muzeum w Kijowie. Wzbudziło to dość spore poruszenie i pytania, dlaczego taki sprzęt nie działa na froncie, a stał się atrakcją turystyczną. Pogadamy też o Litwie w polskim kontekście. Mianowicie nasz sąsiad poinformował o zakończeniu dostaw polskich systemów obrony powietrznej i wcale nie chodzi o pioruny. Wytłumaczymy sobie także, skąd w Polsce australijski Abrams i będzie ich jeszcze więcej. Zapraszam również do subskrybowania kanału i zacznijmy wojskowe newsy. Ukraiński Abrams w ukraińskim muzeum. W ostatnich dniach sporo zamieszania wywołały zdjęcia ukraińskiego Abramsa, tudzież, chcąc być bardziej precyzyjnym, amerykańskiego Abramsa, który trafił na Ukrainę. Znaleziono go bowiem w Muzeum Wojny Rosyjsko-Ukraińskiej. Swoją drogą nasz krab też się tam znajduje. W dobie kurczącej się liczby tych czołgów na froncie, powstałe ożywienie w mediach jest całkiem zrozumiałe. Kijów w tej chwili powinien mieć około 10 sprawnych i gotowych do działań czołgów tego typu. Reszta została zniszczona albo przejęta przez Rosjan. Zatem skąd ten jeden egzemplarz dostępny dla zwiedzających? Nie powinien przypadkiem działać na wschodzie? Prawdopodobnie został na tyle poważnie zniszczony, że nie opłacało się go naprawiać, albo po prostu Ukraińcy nie mieli dostępu do części zamiennych, co przy obecnej administracji USA jest całkiem prawdopodobne. Można założyć, że to co najważniejsze zostało wymontowane i zachowane dla innych, sprawnych jeszcze maszyn. Kijów na początku wdrożenia Abramsów do służby posiadał ponad 30 maszyn tego typu, zatem ich liczba gwałtownie spadła. Stany Zjednoczone nie planują przekazywania kolejnych egzemplarzy, ale z pomocą przychodzi Australia. Jak pewnie pamiętacie, kilkakrotnie informowałem Was o pomyśle, a następnie problemach w jego realizacji, jaki miała Canberra w kwestii przekazania ich dla Ukrainy. Australia zakupiła ich najnowszą odmianę, a więc M1A2 CV3. Po rozpoczęciu dostaw nawet 40 czołgów starszej wersji może trafić do naszego wschodniego sąsiada. Ich przekazanie przeciągało się, bo prawdopodobnie ponownie Amerykanie robili problemy. Przypominam o tym, bo pierwszego z nich zauważono w Polsce. Na X krąży zdjęcie jednego z egzemplarzy, które zostało wykonane na terenie naszego kraju. To nie może dziwić, bo z Polski idzie zdecydowana większość sprzętu przekazywanego na wschód. Zatem w najbliższym czasie dostawy powinny się już rozpocząć i Kijów uzyska naprawdę solidną dawkę pancerza. Natomiast jak długo uda się zachować od zniszczeń australijskie Abramsy, trudno powiedzieć. Ale na pewno Ukraińcy z biegiem czasu coraz lepiej wykorzystują ten sprzęt do walki, a więc i straty powinny być mniejsze.
Niemcy zmodernizują okręty 212A. Nasz zachodni sąsiad inwestuje w swoją marynarkę grube miliardy euro. Widać to świetnie choćby poprzez zakup 6 okrętów 212CD, które są oferowane także nam w programie Orka. No ale w użyciu są już inne okręty, protoplasta 212CD, czyli 212A. Są to dość nowoczesne okręty, ale mające już swoje lata, szczególnie te z pierwszej partii produkcyjnej. Niemieckie władze właśnie zdecydowały o ich modernizacji. Ogółem Niemcy mają 6 takich jednostek. 4 pierwsze dostarczono w latach 2005-2007, a kolejne dwie w latach 2015-2016. Te z drugiej partii mają dodatkowe modyfikacje związane m.in. z napędem. Są też o ponad metr dłuższe. W ostatnich dniach z producentem całej szóstki, a więc TKMS, podpisano 10-letni kontrakt na utrzymanie oraz modernizację okrętów 212A pochodzących z lat 2005-2007. Zmiany mają dotknąć systemu kontroli ognia, dowodzenia czy nawigacji. Umowa będzie kosztować niemieckiego podatnika 800 milionów euro. Modernizacja 212A jest o tyle ciekawa, że nieoficjalnie jeden z tych okrętów mógłby zostać nam przekazany w formie rozwiązania pomostowego, jeśli zdecydowalibyśmy się na 212CD. Podkreślam jednak, nieoficjalnie. TKMS nie potwierdził do tej pory, czy faktycznie taka propozycja w porozumieniu z niemieckim rządem faktycznie znajduje się w jego ofercie. Niemieckie okręty tego typu, w zależności od wersji, mają długość od 56 do nieco ponad 57 metrów. Wybierają w zanurzeniu ponad 1800 ton i tam mogą osiągnąć prędkość na poziomie nawet 20 węzłów. Maksymalny zasięg wynosi około 8000 mil morskich. Załogę stanowi 27 osób. Okręt posiada m.in. system AIP oparty na ogniwach paliwowych. Głównym uzbrojeniem są ciężkie torpedy, które można użyć z 6 wyrzutni kalibru 533 mm. Nie ma niestety możliwości użycia z jego pokładu pocisków manewrujących. Nieoficjalnie maksymalne zanurzenie ma wynosić ponad 700 metrów, choć oficjalne dane mówią około 250. Okręty 212A zostały sprzedane także do Włoch, gdzie na licencji zbudowano 4 jednostki. Na ich bazie Włosi budują 212 NFS, który jest proponowany nam w programie Orka. Finowie testują ARVE. Europa zdecydowanie postawiła na rozwój artylerii. Nie może to dziwić po doświadczeniach ukraińskich. My inwestujemy w podwozia gąsienicowe, a inne kraje, szczególnie te z mniejszym portfelem, stawiają na kołowe rozwiązania. Prym w tej materii wiedzie szczególnie francuski Caesar, który został zakupiony m.in. przez Estonię, Litwę, Słowenię czy Czechy. Powodzeniem cieszy się też Archer, który został pozyskany przez Szwecję, Wielką Brytanię i Łotwę. Swoją ścieżkę za to wybrała Finlandia. Nie zdecydowała się ona zakupić gotowego rozwiązania, ale rozwija własny system o nazwie ARVE. W ostatnich dniach odbyły się bardzo intensywne testy ogniowe tej konstrukcji. Haubicę testowano zarówno w aspekcie maksymalnego obciążenia ładunkami miotającymi, jak i prowadzeniem ognia pod różnymi kątami. Według informacji Finów testy zakończyły się sukcesem. To otwiera drogę do przyszłych kontraktów, szczególnie dla kraju producenta, ale także eksportowych. Już poinformowano, że działo jest gotowe do integracji z różnymi podwoziami. Dla Finlandii wybrano Sisu E13TP w układzie 8x8. Chcąc przyspieszyć pracę, wybrano gotowe rozwiązanie w postaci ciągnionej haubicy 155K98 jako bazę do stworzenia działa.
Upraszczając, wsadzono ją na nośnik kołowy i mamy gotowy system charakteryzujący się prostotą użytkowania, jak i małym kosztem eksploatacji. Finlandia ma także pełnię praw do systemu i samodzielność produkcyjną. Nowa haubica spełnia wszystkie standardy NATO i ma być kompatybilna z innymi systemami należącymi do państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, np. w zakresie łączności. Szybkostrzelność maksymalna ARVE to około 10 strzałów na minutę, przy czym możliwy jest intensywny ogień krótkotrwały na poziomie 3 strzałów 15 sekund. Maksymalny dystans atakowania celów przy użyciu standardowej amunicji to około 40 km. Haubica jest w stanie osiągnąć prędkość na utwardzonym terenie na poziomie 100 km na godzinę. ARVE może pokonać dystans ponad 600 km. Waga całego systemu to około 28 ton. Czy ostatecznie znajdzie uznanie w oczach fińskiego dowództwa? Niedługo się przekonamy. Do tej pory kraj z północy Europy dysponował przede wszystkim haubicami ciągnonymi oraz gąsienicowymi w postaci K9, których będzie prawie 100 egzemplarzy. Rumunia kupuje system SPYDER. Kolejny kraj NATO inwestuje w swoją obronę powietrzną. Tym razem chodzi o Rumunię. Poinformowano, że w międzynarodowym przetargu wybrano system SPYDER od firmy Rafael. Wartość kontraktu ma wynieść prawie 2 miliardy euro. Nie podano większej ilości szczegółów, jak na przykład planowany czas dostaw. Z powodu braku skarg innych oferentów co do przebiegu i wyniku przetargu przewiduje się, że umowa zostanie podpisana już niebawem. System SPYDER to bardzo uniwersalne rozwiązanie, które może występować w różnych konfiguracjach w zależności od potrzeb zamawiającego. Istnieje na przykład odmiana All-in-One, gdzie na jednej platformie znajduje się wyrzutnia pocisków, radar, głowica optoelektroniczna i system kierowania ogniem. Dzięki takiemu kompaktowemu rozwiązaniu możecie dość sprawnie przemieszczać system i szybko rozpocząć obszarową ochronę danych miejsc, np. lotniska czy elektrowni. SPYDER używa pocisków typu Python, iDerby i iDerby ER. W zależności od ich wyboru, a także konfiguracji całej baterii, SPYDER może zwalczać cele na dystansie od 15 do 80 km, a w najnowszej odmianie XR nawet do 160. Żadne zagrożenie mu nie straszne. Może eliminować takie cele jak samoloty, pociski manewrujące czy balistyczne. Będzie miał jedynie problem z pociskami hipersonicznymi. Rumunia jednak posiada w swoich zasobach systemy Patriot, dlatego SPYDER będzie traktowany jako obrona krótkiego zasięgu. Innym użytkownikiem tego rozwiązania są Czechy, które już rozpoczęły wdrażanie go do swoich sił zbrojnych. Na ostatnich targach IDET 2025 zaprezentowano wyrzutnię osadzoną oczywiście na podwoziu Tatry. Jakie podwozie wybierze Rumunia, na razie nie wiadomo, choć najprawdopodobniej będą to podwozia od Iveco, które od lat dostarczają tego typu rozwiązania dla rumuńskiej armii. Grupa Niewiadów gotowa do produkcji min przeciwpiechotnych. Pod koniec czerwca informowałem Was o ustawie przyjętej przez Sejm, która jest początkiem drogi wypowiedzenia przez nasz kraj konwencji ottawskiej w sprawie produkcji, przechowywania oraz składowania min przeciwpiechotnych. To oznacza, że już za kilka miesięcy Będziemy mogli w pełni rozwinąć swoje moce produkcyjne tego uzbrojenia, albo też zakupić gotowy produkt za granicą już po ostatecznym wypowiedzeniu konwencji. Mam jednak nadzieję, że ta druga opcja nie jest rozważana przez MON, a wyłącznie zlecenie tego zadania polskim podmiotom. Jeden z nich właśnie wyraził gotowość podjęcia się realizacji tego zadania. Chodzi, widzowie, o grupę Niewiadów. Poinformowała ona w swoim komunikacie, że podjęła decyzję o starcie produkcji min i rozwinięciu wielkoskalowej ich produkcji. Producent ma ku temu niezbędną infrastrukturę, doświadczenie, technologię, a także dokumentację techniczną. Na papierze, widzowie, wygląda to naprawdę imponująco, ale na potencjalne kontrakty musimy jeszcze poczekać. Niemniej i tak trzymam kciuki za grupę Niewiadów, aby jej plany udało się zrealizować, bo to z pożytkiem dla nas wszystkich. Miny przeciwpiechotne to przyszłość, ale umowa na inne miny to już teraźniejszość. Mam na myśli miny sygnalizacyjne o nazwie Płomień. W tej sprawie MON podpisał właśnie umowę z grupą Niewiadów. W latach 2025 i 2027 zostanie dostarczonych od 24,5 do maksymalnie 44,5 tysiąca płomieni. Kupione miny sygnałowe mają za zadanie przede wszystkim ostrzeżenie poprzez emisję świetlną o potencjalnym zagrożeniu ze strony przeciwnika, np. jego wtargnięciu na określony teren. Nie podano wartości kontraktu. Polskie gromy już na Litwie. Ministerstwo Obrony Narodowej naszego północno-wschodniego sąsiada poinformowało, że na Litwie znajduje się już kolejna partia polskich pocisków obrony powietrznej Grom, czyli poprzedników Piorunów. Zapłacono za nie 28 milionów euro. Natomiast jeśli dobrze rozumiem, nie jest to żadna nowa umowa, tylko realizacja starszej, jeszcze z 2023. Najwyraźniej dostawy właśnie się zakończyły. Były one planowane na lata 2024-2025. Wspominam o tym, bo z części przekazów medialnych można dojść do wniosku, jakoby to był nowy kontrakt, a według mnie tak nie jest. Wilno już wcześniej zakupiło pociski tego typu w 2014 roku za ponad 30 milionów euro. Zatem umowę z 2023 należy traktować jako uzupełnienie zapasów, gdyż część z nich na pewno trafiła na Ukrainę. Gromy potrafią eliminować cele na dystansie do około 5,5 oraz wysokości 3,5 km. Świetnie sprawdziły się podczas konfrontacji Gruzji i Rosji w 2008 roku. Miały one wyeliminować 9 celów powietrznych na 12 prób, co jak na system tej klasy jest naprawdę dobrym wynikiem. Ich następcą jest wspomniany przed chwilą Piorun, którego pierwsze dostawy do polskiego wojska rozpoczęły się w 2017 roku. W tej wersji przede wszystkim poprawiono parametry pocisku. Dystans atakowania celu zwiększono do 6,5, a pułap do 4 km. Wzmocniono także głowicę przeciwko systemom zagłuszeniowym, czy umożliwiono działanie systemów nocy. Kolejnym rozwinięciem pocisku Piorun ma być Piorun NG, nazywany też Piorunem 2. Jego wejście do służby powinno nastąpić w okolicach 2028 roku. Wiadomo, że Litwa jest zainteresowana zakupem Pioruna i chciała to zrobić w ramach programu EDIRPA wraz z Estonią, Norwegią i Polską. Niestety nasza oferta nie trafiła na podstawową listę dofinansowania w wysokości 60 milionów euro, a na listę rezerwową. Jeśli program otrzyma dodatkowe pieniądze, wtedy to będzie możliwe uzyskanie europejskich funduszy na ten kontrakt. Czy Wilno nawet bez niego zdecyduje się na zakup Piorunów? Niewykluczone, choć obecnie kupowane są inne systemy podobnej klasy, a więc RBS-70NG, które mają być zamontowane na pojazdach JLTV.
Akademia Himars otwarta. Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu otwarto w ostatni piątek ośrodek szkolenia rakietowego Akademia Himars. Jej zadaniem będzie szkolenie polskich żołnierzy w zakresie obsługi nowoczesnych systemów rakietowych w naszym wojsku. W tym celu będzie prowadzić m.in. specjalistyczne kursy. W założeniu ma służyć także żołnierzom z innych państw. Ale czy znajdzie ona wśród nich zainteresowanie? Czas pokaże. Na pewno warto promować to miejsce wśród państw bałtyckich, które łącznie będą posiadać 20 wyrzutni HIMARS, po 6 Łotwa oraz Estonia oraz 8 Litwa. W ten sposób powstał bardzo nowoczesny ośrodek w miejscu, gdzie nasi żołnierze kształcą się także z obsługi innych systemów rakietowych i artyleryjskich, jak Homar K czy Haubica K9. Mamy wszystko w jednym miejscu. O powstaniu Akademii zdecydował jeszcze w 2023 roku ówczesny minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Wszystko dzięki umowie kupna wyrzutni M142 z 2019 roku. Za ponad 400 milionów dolarów pozyskaliśmy łącznie 20 wyrzutni, z czego dwie szkoleniowe i właśnie one trafiły do Torunia. Czy będą następne? Pytacie o to często w komentarzach, ale na razie brak w tej sprawie informacji. Za czasów ministra Błaszczaka podpisano umowę ramową na 486 wyrzutni, ale szans na jej realizację w najbliższych latach nie ma. Najczęściej mówi się o zakupie około 100 kolejnych wyrzutni osadzonych już na polskim Jelczu trzeciej generacji w układzie 6x6. Natomiast jednym z głównych problemów ma być ciągle brak zgody na produkcję amunicji GMLRS w Polsce, albo nie na zasadach, które nas interesują. A bez fabryki amunicji nie chcemy kupować kolejnych systemów. Jeśli faktycznie tak to jest, to w pełni to rozumiem. Teraz bez wyposażenia ofensywnego dla danego uzbrojenia nie powinno się zwiększać jego zakupu. Dobrze, że chociaż program Homar K przebiega bez problemów. Dostawy modułów ogniowych i ich integracji z podwoziami od Jelcza trwają bez zakłóceń, a grupa WB przygotowuje się do budowy fabryki, gdzie wraz z koreańskim partnerem będzie tworzyć amunicję dla Homara K. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam jak zwykle do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!